Halo Komiks w Radiu Lublin. Gość dzisiejszego odcinka od wielu lat porusza się w przeróżnych artystycznych przestrzeniach. Od rysunku poprzez montaż wideo, fotografię, muzykę, aż po komiks, ale przeważnie odległy od klasycznej formy. Jego komiksy, takie jak chociażby Bibułka i Otoczka Otoczaka, czy szorciaki umieszczane w rozlicznych fanzinach, to pokaz spontaniczności, której obca jest linijka. Jego piosenki powstałe w ramach działalności zespołu Płetwonurki Szczurki, takie jak Babcia i ja, czy Panie Schwarzeneggerze, ja w pana nie wierzę, ochoczo śpiewali ci, którzy pamiętają czasy kaset i ksero. Rafał Tomczak, artysta wizualny, znany również jako Tomas, Tomaz, Otoczak, Tortuga czy Tom Czak. Profesor komiksowej grypsery, szalony poeta kadru i absurdalny poskramiacz dymków. Sam siebie określa jako artystę alternatywnego bądź undergroundowego, a w swojej komiksowej działalności ucieka od standardowej formy na rzecz sztuki tworzonej na gorąco, czegoś, co dzieje się w czasie rzeczywistym. Otoczak nie pracuje na gotowych scenariuszach, to czysta improwizacja. No więc podczas festiwalu komiksu i gier w Łodzi zaimprowizowaliśmy rozmowę bez scenariusza i na przeróżne tematy. Posłuchajcie.
Jak u ciebie ten komiks się zagnieździł w głowie? Czy jakoś to przyszło naturalnie, czy potrzebowałeś wspomagaczy w postaci albumów innych twórców, które chłonąłeś za dzieciaka? Kiedy postawiłeś pierwszą kreskę, jak do tego doszło, jak świadome to było?
Ja myślę, że bardzo klasycznie jak na ludzi z mojego pokolenia, to znaczy wyglądało to tak, dokładnie to pamiętam. Ja pochodzę z takiej miejscowości Żagań i tam jest dość duży obiekt, który się nazywa Żagański Pałac Kultury. I tam chyba raz w roku były takie kiermasze książek. I mama mi przyniosła, dobrze to pamiętam, Skarbi Mirmiła, bo leżałem i czytałem to na dywanie jako małe dziecko i to myślę, że to od tego się zaczęło. No czyli Kajko i Kokosz, jak na Polaka przystało.
Standardowa droga samuraja, komiksiarza polskiego.
Tak, no i to od razu była miłość bardzo duża i wtedy właśnie, no stworzyłem tego, to pamiętam, nie mam tego niestety tych plansz, ale stworzyłem taką postać krokodylka, to tak przez mgłę, nie? No i wtedy były pierwsze próby, nie? Potem jakoś do mnie doszedł jakoś Binio Bill, to chyba przez Świat Młodych, no bo jak inaczej. I też pamiętam, że w tym stylu próbowałem coś rysować. Przypomniało mi się też ostatnio coś niesamowitego. Była taka szkoła jakby rysowania komiksu przez Charlotte Paweł w Świecie Młodych w odcinkach. I jeśli mogę też o tym napomknąć, bo właśnie tam były różne ciekawe sugestie i propozycje, jak to można zrobić. No to znaczy ona opowiadała o swoich sposobach, ale pamiętam, że nie wiedziałem, jak wybrnąć z tego, jak zrobić ramkę za pomocą obsadki z tuszem, nie? Czyli stalówki, bo to zawsze zalewało od tej linijki. No. A to takie wspomnienia, przepraszam, może trochę dziwaczne, ale dla kogoś, kto w tamtych czasach startował i jakby inny był dostęp nawet do mazaków, flamastrów, cienkopisów, to po prostu była praca z tuszem, co ma oczywiście swoje bardzo duże walory, ale no też jakieś problemy. Tym bardziej jak się zaczynało w wieku takim To w podstawówce, to nawet nie nastolatek jeszcze.
No ale jak wybrnąłeś z tego? Szarlota Paweł pomogła?
No chyba jakoś właśnie, nie wiem, czy można zrobić kreskę stalówką, z tuszem, tak żeby nie zalało od linijki. Może ktoś mógłby powiedzieć, jak to się robi.
Ja sobie też tego nie wyobrażam, ale może po prostu należałoby zrobić ją bez użycia linijki. Co jest jakby taką twoją, to jakby lewituje nad tobą taka teoria, że jesteś człowiekiem, który nie kłania się linijce, ekierce i wbrew temu, co mówisz, znaczy nie wbrew, tylko mówisz, że miałeś taki background typowo polsko-komiksowy, czyli wszyscy uznani klasycy, ale tak naprawdę w twoich obecnych pracach ja widzę na przykład wpływy Tadeusza Baranowskiego czasami, ale to jest taki poziom absurdu, prawda? Obecny u niego i u ciebie, oczywiście na inne sposoby, ale można w Bibule na przykład znaleźć takie porównania. Natomiast jesteś jakby osobą, która nie kłania się tym mistrzom komiksu w swojej bezkompromisowej twórczości.
Znaczy nie chciałbym się kreować na jakiegoś tam, nie wiem, wielkiego podważyciela, jakby klasyki i tak dalej. Po prostu w pewnym momencie, no jakby to naturalnie przyszło. Ja nie jestem jakimś takim naukowcem czy jakimś myślicielem, który a teraz może zrobię to w taki sposób. To po prostu bardziej instynktowne były sprawy, że zacząłem jakby szukać, no jakby to powiedzieć, jakieś pogranicza komiksu, jakiś parakomiks, ale ja bardzo, bardzo lubię stosować te narzędzia takie typowo komiksowe, typu dymki, no to jest po prostu, są idealne rozwiązania, ale niekoniecznie, no taki etap jakiś się zaczął, że niekoniecznie chciałem opowiadać fabułę taką typową, nie? Że akcja się tam rozwija z punktu A do punktu B i to wszystko jakoś linearnie jest prowadzone. No, dużo zrobiłem też takich rzeczy, jakichś shortów, nie? Próbowałem też swoje fabuły. Jako nastolatek też mam nawet dwa komiksy skończone. Mam bohatera, tam może to też pokażę kiedyś. Ale no, myślę, że no bo to też tak szeroko jakby poszło, nie? Kiedy poszedłem do liceum plastycznego i poznałem tam różnych innych fajnych, wspaniałych ludzi, i zaczęła się faza takich eksperymentów i to nie tylko w komiksach, ale też i w muzyce i no inne, tak nie chcę teraz jakby opowiadać o różnych innych sprawach, ale no i to tak trzyma, no, trzyma mnie. No i to zostało tak przylepione do tego undergroundu. Ja chciałem powiedzieć, że ja nie jestem jakimś kimś, kto się tak utożsamia z undergroundem. To są jakieś środki wyrazu, które ja stosuję. Najprostsze skojarzenia to może właśnie tak to wyglądać, nie? Że to jest jakieś brudne, brzydkie, a może ja w ogóle nie jestem pod ten target, nie powinienem startować do komiksiarzy. No, po prostu widzę to medium komiksowe tak jakby szerzej, że jest to środek wyrazu, jeden ze środków wyrazu, którym można się posługiwać, a niekoniecznie musi to być taka historyjka, która się zaczyna i tam przez 48 stron jest prowadzona. Ale oczywiście też to jest dla mnie w tym momencie wyzwanie. Ja chciałbym zrobić taki komiks i wrócę do swoich rzeczy z przeszłości. No i myślę, że niedługo coś będzie można przeczytać.
Ja uważam, że akurat to, o czym mówisz, że nie chcesz mówić, czyli eksperymenty, muzyka, jest to bardzo ważne, ponieważ składa się jakby na całą twoją osobowość twórczą, która jednak wciąż chce się wyrażać komiksem. Czy te naczynia są powiązane? Muzyka, eksperymenty, komiks. Jak to funkcjonuje w twoim organizmie?
Myślałem kiedyś, że nie, ale chciałbym powiedzieć, że w ogóle improwizacja, eksperymenty to jest coś takiego bardzo fantastycznego dla mnie, że ja jakby badam też, bo jest to piękne, że ja nie wiem, co będzie za chwilę. I tak samo w nagraniu za pomocą improwizacji to jakby pozostaje z nami dzięki temu, że można to zapisać, nie? I tak samo trochę mam takie podejście właśnie do tych rysunków, bo ja na przykład nie wiem, co ja narysuję często, nie? I nie wiem, no zaczynam, a tam jest nos i potem coś do tego powstaje i rodzi się jakaś anegdota. No, może nie jest to tak czytelne, no jakby wiadomo, że twórca też inaczej widzi swoje rzeczy niż odbiorca, ale myślę, że jest to w ogóle zgłębianie, no my jesteśmy jako ludzie jakimś cudem, nie? To są niesamowite rzeczy, że my nie jesteśmy w stanie też do końca określić to, co nam może przyjść do głowy, nie? I to myślę, że to jest po prostu rzeczywiście takie podejście spontaniczne, nie? Do tego, co na kartce się znajdzie, czy coś się z tego rozwinie, nie? I dlatego są pewne sprawy, które ja uważam, że wystarczy je zamknąć w jednej planszy i na przykład można ją obudować, jeśli ktoś ma wyobraźnię, nie? Bo na przykład, jeśli na przykład ja zrobię nawet jakiś rysunek satyryczny, to ja widzę tam, jestem w stanie dopowiedzieć całą historię do tego, tak? Tylko nie czuję potrzeby takiej, żeby to akurat to rozwinąć na całą historię, bo mam w głowie mi się pojawia mi się multum innych historii, które ja może tak wyrywkowo chcę opowiedzieć, a może tylko zamknąć w jakimś tam żarcie rysunkowym albo w planszy takiej krótkiej czy szorcie. I no na ten moment nie czuję takiej potrzeby, żeby to rozwijać do takiej historii, nie? Ale oczywiście ja mam szacunek bardzo duży do takich typowo klasycznych opowieści i chcę spróbować wrócić do tego, nie?
A czy na przykład te komiksy...
Odnaleźć się po prostu w tych ramach jakby, nie? Takich sformułowanych już, tak jak to się robi należycie, nie?
Ale jest to chyba trudne zadanie, żeby coś takiego osiągnąć dla ciebie, bo twoje właśnie, tak jak mówisz, robisz sobie te komiksy, które mają na przykład jedną planszę, niekoniecznie w zamyśle są komiksem, są dopowiedziane w twojej głowie i właśnie co dalej, co z czytelnikiem? Czy w ogóle bierzesz czytelnika pod uwagę? Czy on ma sięgnąć do twojej głowy i dopowiedzieć sobie to samo, co ty wymyśliłeś? Czy to jest dowolne pole do jakiejś totalnej improwizacji dla odbiorcy?
Ja myślę, że to jest trochę i tak, i tak, bo z jednej strony no liczę na to, że może ktoś, no wiadomo, że to są różne kwestie charakteru, jakby bycia, nie wiem, światopoglądowo może w podobnym spektrum, nie? Że ktoś, no mam na to dowody, że są ludzie, którzy to akceptują i rozumieją, o co mi chodziło, ale też widzę, że dużo jest takich odbiorców, którzy sobie dopowiadają całkiem zupełne jakieś ogony, nie? To jest tak jak, nie wiem, może się posłużę no, Biblią, nie? Jak ktoś po prostu damy każdemu człowiekowi Biblię do przeczytania, to każdy powie troszeczkę inaczej, że o czym to jest i inaczej może to zinterpretować, nie? Znaczy, nie chcę porównywać też oczywiście swoich rzeczy do Biblii, nie? To był taki przykład, że po prostu no, każdy ma inny mózg i to przechodzi przez naszą głowę i Na tej samej zasadzie można powiedzieć, jak ludzie ze sobą rozmawiają i dlaczego są jakieś nieporozumienia, nie? Bo jeden człowiek myśli, że wyraża się jasno, a drugi człowiek, dla niego to jest coś nieodpowiedniego, nie? I trzeba prostować, trzeba naginać. No ale oczywiście tutaj jest i jakby mogę sobie porozmawiać z czytelnikiem jakoś, <laughs> jeśli do mnie podejdzie, na tym jest jakby taka furtka otwarta, nie? I jest tam pole do interpretacji, ale ja już niekoniecznie wiem, jak czytelnik to odbiera, nie?
Z tego, co mówiłeś wcześniej, można jakby wynieść taki wniosek, że odżegnujesz się od undergroundu, ale tak naprawdę jesteś budulcem tego zjawiska, jednym właściwie z budowniczych tego zjawiska, które miało miejsce w latach 90. u nas w Polsce, bo sam byłeś częścią Tynk Gruppe, produkowaliście mnóstwo zinów tą starą metodą do it yourself, klej, nożyczki, papier, ksero. Jak ty w ogóle wspominasz teraz? Właściwie dalej wydajesz chyba w podobny sposób ziny, chociaż teraz już są drukowane, ale gdybyśmy sięgnęli do tej takiej przeszłości twojej zinowej, kiedy byłeś jednym z tych budowniczych tego całego, że tak powiem brzydko, systemu.
Mhm.
Kiedy po raz pierwszy pojawiłeś się na przykład na jakimś takim komiksowym zlocie? Czy była to Łódź, czy było to coś innego? Właściwie nie było chyba wielu innych opcji wtedy.
No tak, pierwszy raz to lata 90., a z tym undergroundem to jest tak, że no to był najłatwiejszy sposób, żeby coś pokazać z tego, co się robi. No to najłatwiejszy dostęp, czyli ksero. Ale myślę, że jest coś takiego czarującego w tym, ktoś, kto tworzy coś i to jakby bez pośredników, za pomocą jakiejś powielarki może pokazać to innym ludziom. I to właśnie, to nie jest tak, że ja się odżegnuję, nie? Ja też dostrzegam tą szczerość. Przede wszystkim ta szczerość jest chyba taka piękna w tym, nie? Że ten underground się wiąże z tym, że tam jakby przedstawiamy zupełnie jakby nasz światopogląd, nasze poglądy, czy to, jak chcemy się wyrażać, jakąś formę ekspresji. Nie jesteśmy jakby obwarowani, nie wiem, wydawcą, czy jakimś kimś menadżerem, czy kimś, kto nam mówi, że nie, to może jest przesada tego, nie? I to jest takie świetne, nie? No i też ta techniczna sprawa, nie? No bo też teraz właśnie przywiozłem nowy numer swego zina Fiasko 9, no to jest, dla mnie to jest coś pięknego, nie? Składanie tej matrycy w taki sposób, nawet ja to robię specjalnie i z premedytacją, że nawet to nie jest wydrukowane jak w drukarni, ale myślę, że to jest właśnie takie piękne nawiązanie do tej idei zrób to sam, nie? Kiedy zin jest, tam są czasami zgładane jakieś błędy, coś jest przesunięte, nie? To jest taka forma sztuki, według mnie, nie? Zin jako sztuka.
Wydaje mi się, że też do it yourself, zrób to sam, ale też nie robiliśmy tego sami, bo mniej więcej w tym samym czasie zaczynaliśmy. Nie wiem, czy pamiętasz, w 99 roku chyba była taka, właściwie rok wcześniej była taka erupcja zinów. Wszyscy wydawaliśmy sobie swoje ziny i pamiętam, że w 99 roku spotkaliśmy się. Właśnie, to jest ciekawe, bo prawda obrasta różnymi półprawdami albo nawet nieprawdami.
No.
Być może to, co ja teraz powiem, ty widzisz zupełnie inaczej. Więc mówię tak, Spotkaliśmy się w 99 roku. Tam było też mnóstwo różnych innych ludzi przy jeszcze w Łódzkim Domu Kultury, przy stolikach. Szymon Teluk, Piotrek Machłajewski, ty. Ja pamiętam, że ja wtedy wydawałem zinia, ty robiłeś różne, przeróżne ziny. Ciężko chyba je zliczyć i wymienić z nazwy, bo to były czasem takie jednostrzały. I pamiętam, że ja, jako że utrzymywaliśmy taką korespondencję między sobą listowną, to ja wysłałem do wszystkich ziomeczków takie zapytanie, że zróbmy coś razem, nie? Że wymieniajmy się swoimi komiksami. I w Łodzi wtedy w 99 roku, ja to tak pamiętam, jakby to było takie przyklepanie tego tematu. Zobaczyliśmy się wtedy, poznaliśmy na żywo, być może tylko przez moment, nie? Nie gadaliśmy jakoś długo, ale to było jakby tak spotkanie ze znajomymi, których się znało już z pisania. Rób to sam, ale robimy to razem.
Myślę, że to, co ty mówisz, to jest taka faza, która nastąpiła troszkę potem. Ja to pamiętam tak, że jak pojawiliśmy się na konwencie w Łodzi, w Łódzkim Domu Kultury, to tam na tej giełdzie, która była na dole, no przewija mi się to teraz przed oczami. Pamiętam, że zrobiłem taki obchód ze swoim albo Czarny Padł to była, albo niecenzuralnie, teraz to może powiem w skrócie nazwę tego drugiego zina CLZ. Pamiętam, że, no bo to w tym nie chodziło o kasę, nie, tak naprawdę. No chciałem, podchodziłem do ludzi po kolei i się pytałem, czy chcą się wymienić na zinki. I nie wiem, czy to ty, <laughs> wydaje mi się, że to byłeś ty. Powiedziałeś chyba, że podejdziesz później, czy coś takiego. I przeglądając właśnie ten CLZ, złapałeś się za głowę. Ale to było takie, ojeju, mocne i chyba dobre.
Ojeju, jakie dobre, czy...
No.
I chyba nie wrócę.
<laughs> Nie, ale jakoś wiem, że się wymieniliśmy wtedy i według mnie to wtedy się zaczął ten pierwszy kontakt, nie? Wtedy po prostu zacząłem wysyłać pracę do Ziniola, grafiki, nie? No i wtedy, tak.
Mogło tak być.
No i
Być może słucha nas ktoś, kto zdementuje i powie, nie, to byłem ja.
No. No wtedy była jeszcze Form Kwasa, pamiętam, też się wymieniłem. No i wtedy się... Właśnie, to jest takie ciekawe, bo my jakby pamiętamy jeszcze takie czasy bez technologii, która nas teraz otacza zewsząd. My pisaliśmy do siebie też listy, nie? Wysyłaliśmy plansze, oryginały. Pamiętam, jak mi odesłałeś oryginały, to sobie myślałem, no porządny, porządny wydawca, ale...
No, oryginały trzeba było odsyłać.
Tak, nawet nie wiem, czy to nie, może to nie było poleconym, bo to jednak są różne przygody z tym. No strasznie by było zgubić jakieś plansze pocztą polską, ale...
Chyba zdarzały się takie przypadki, nie?
No.
Ale nie masz na przykład takiego wrażenia, że my byliśmy też takimi grafomanami, kserobojami, którzy są na głodzie i po prostu potrzebują jakiejś historii, bo wtedy akurat rynek nie był rozwinięty. Mówisz o tych klasykach, ale to już była taka pieśń przeszłości, można było sobie kupować te komiksy, ale to były ciągle te same komiksy. Nie było jeszcze tego, co mamy teraz, czyli różnorodnej, gigantycznej oferty.
Tak.
Czy my wtedy byliśmy na głodzie, czy po prostu to była taka naturalna potrzeba artystycznej ekspresji w formie komiksu? Czy jedno i drugie?
No myślę, że właśnie jedno i drugie, bo czy to nie są właśnie czasy tej wielkiej smuty, kiedy tylko właściwie No my na pewno, nie wiem, czy akurat w tym okresie, może później to było, ale no my jakby tymi zinami trochę wypełnialiśmy tą dziurę, nie? No bo wtedy właściwie był taki okres, że ciężko było bardzo kupić komiks, nie? No, to też rozmawialiśmy tutaj o tym z ludźmi, że kiedyś to właściwie mogłeś być takim kolekcjonerem, który ma wszystko w Polsce w danym okresie, na przykład tam w roku 95, 6, to chyba jeszcze zanim TM Semic, nie, się rozkręcił, to mogłeś mieć wszystkie komiksy, znaczy, no mogłeś to uzyskać, nie? Bo one były jakby w zasięgu portfela też, nie? No teraz jest to nie...
Były. Jakieś tam białe kruki chodziły na różnych grupach, że tak powiem, grupach listownych, bo wtedy były jakieś giełdy, które się drukowało, drukowało, kserowało, pakowało w list i rozsyłało do ludzi w całej Polsce. I można było sobie tam znaleźć różne rarytasy.
Tak. No byli tacy działacze, jak na przykład pamiętam, była taka lista, nie wiem, czy to nie pan Tkaczyk z AQQ sporządził taką listę w ogóle komiksiarzy w Polsce, tak żeby się łączyć właśnie i tworzyć. Nie wiem, czy może pamiętasz Marek Misiora?
To mógł być Marek Misiora. Marek Misiora chyba robił takie rzeczy, bibliografie takie.
Bo ja nie miałem kontaktu z panem Misiorą, ale no możliwe, że oni sobie przekazywali to dalej. Wiem, że to chyba, wiem, że do mnie dotarła jakaś taka lista, nie? I tam były adresy, można było, może to tak w ogóle, ja nie wiem, może to...
No właśnie, a ty jak... Mhm. A pamiętasz, jak ty trafiłeś w ogóle? Jak się dowiedziałeś o tym, że są tacy wariaci inni, nie? Bo przecież nie mówili o tym w telewizji, nie? Więc, bo ja na przykład miałem taki system, że nie wiem, zupełnym przypadkiem, będąc na jakichś wakacjach w Gdańsku, kupiłem sobie Czas komiksu, antologię, numer 2. Tam była chyba reklama AQQ, trafiłem do AQQ, no i AQQ to była już taka skarbnica kontaktów. Wtedy dowiedziałem się, że są tacy ludzie, którzy tworzą ziny. Oczywiście do większości z nich napisałem, nawiązałem kontakty korespondencyjnie. Dzisiaj na Messengerku robimy to w parę minut, a wtedy <laughs> trzeba było czekać na odpowiedź miesiąc czasami.
Tak. Nie, no ja tak, jak my się znaleźliśmy na konwencie? No ja z moim kolegą z ławki, Olafem Ciszakiem, spotkaliśmy się w liceum plastycznym. No i tam żeśmy zaczęli się dzielić tą swoją pasją komiksową i był taki konkurs na komiks ekologiczny, który organizował chyba Łódzki właśnie Dom Kultury. Nie, to było inaczej. Ktoś inny organizował, potem coś tam nie wypaliło i było jakby takie przekierowanie. I w ten sposób się znaleźliśmy na konwencie, bo też nie wiedzieliśmy, że coś takiego się dzieje. I to, co ty mówisz, te AQQ to i te wszystkie inne rzeczy, to na konwencie w Łodzi, to właściwie chyba stamtąd. Tylko stamtąd to było źródło. Pamiętam dokładnie jak AQQ, bo to najpierw było w takiej formie na A5 drukowane ksero, nie? To tam zdobyliśmy pierwsze numery AQQ, no.
Mhm.
No i tak to się zaczęło, nie? No chcę powiedzieć, że też niesamowite czasy, że tam w AQQ, na przykład tam w dziale, nie wiem, takim jakieś ciekawostki czy coś takiego, tam na przykład były takie, był to właśnie to, co ty mówisz, był taki głód komiksowy, że tam nawet było napisane, że nie wiem, była jakaś reklama nawiązująca do komiksu, w jakiejś tam telewizji coś się ukazało, albo że z tyłu jakiejś gazety jest jakiś komiks, jest jakiś tam jedna plansza, jeden pasek, nie? To takimi rzeczami się tam podniecaliśmy jako komiksiarze, nie? Ale to też szacun, że ktoś to zbierał, obserwował i No można by było sięgnąć, tam są niesamowite historie też, nie? Jak na to teraz tak popatrzeć z perspektywy tych wszystkich lat i tego, co się teraz dzieje, że jest tak szeroka oferta, że no nawet nie wiesz, że takie rzeczy powstają, nie jesteś w stanie tego wszystkiego ogarnąć, a wtedy no taka bieda, można powiedzieć. Fajnie, że to się tak rozkręciło, nie? Możemy tak powiedzieć chyba.
Fajnie, no na tegorocznej Łodzi było coś około 170 premier polskich komiksiarzy i to mowa nie tylko o artystach wydawanych oficjalnie, ale też właśnie o zinach, które ostatnio też przeżywają taki renesans, ale to nie są te same ziny, które my robiliśmy i też chyba nie powstają z potrzeby głodu, tylko, znaczy zaspokojenia tego głodu, tylko bardziej jest to taka artystyczna, nieobwarowana żadnymi zaleceniami od wydawców, redaktorów, korektorów, artystyczna robota.
No też o tym myślę czasami, bo na przykład jak tak sobie zastanawiam się, sięgam wstecz, to no myślę, że czasami to były pełnoprawne plansze czy komiksy. No nie chcę tam mówić o naszym środowisku, ale ogólnie, które po prostu z tych technicznych powodów były wydawane w małym formacie A5 i gdyby to teraz na przykład wznowić, to na przykład one zasługują na takie fajne, fajne, porządne wydania, nie? To też, no my jakby byliśmy wciśnięci w te ziny też, nie? To wynikało z takich też ekonomicznych powodów i z tego, że no jak mogliśmy to zrobić? No nie było wydawców, a potem jak się pojawiły te albumy, no też nie każdy chciał przyjąć tak właśnie nas z łatką undergroundowców, nie? Może Olaf bardziej bliższy komiksowi środka, było mu łatwiej, nie? On tam przecież wygrał Grand Prix, był w różnych tam czasopismach. No u mnie to trochę inaczej, nie? Bo jakby trochę podejście jest inne, no bo można powiedzieć, że ja też gryzmolę po prostu, a ktoś tam widzi jakby inny poziom tego gryzmoła w tym, nie? No ciężko mi to oceniać, nie chcę sam analizować swojej twórczości, nie? No przy okazji dziękuję wszystkim, którzy są zainteresowani.
To może ja coś powiem a propos tej twórczości, bo też rozmawiamy o tym głodzie, że my mieliśmy wtedy, w tych latach 90. głód komiksu, chcieliśmy mieć go w każdej formie, rzeczywiście karmiliśmy się tymi newsami z AQQ o tym, że jest komiks na papierze toaletowym, że jest jakiś papierek z rysunkiem, mleczki na przykład. To wszystko było tam zmagazynowane, ale też to też był nasz taki głód chyba pokoleniowy, bo ludzie, którzy wychowali się na Kajkoszach, raczej nie patrzyli przychylnie na nas. To raczej mówili, że to jest coś właśnie tak jak mówisz, bazgroły, że to są amatorskie jakieś rzeczy, no ale jednak to jest kwestia tego, że to jest taki, kurczę, to był taki punk, takie wykrzyczenie się z naszej strony.
Nie, no myślę, że dlatego też między innymi znaleźliśmy się w też takich zinach typowo skojarzonych bardziej z jakąś sceną alternatywną, nie? Z takich właśnie punkowych zinach. Oni nas tam brali jakby bez... No bardzo, bardzo tego chcieli. No my wzbogacaliśmy to niekoniecznie, znaczy no wiadomo, był to jakiś, można powiedzieć, że to były jakieś antysystemowe rzeczy, no ale niekoniecznie, to nie była jakby idea jakaś programowa, że działamy jakby wbrew wszystkim normom otaczającym nas, nie? No czyli underground troszkę też jednak.
Albo podziemie, albo ten taki ruch zinowy, nie? Po prostu do it yourself, to wtedy jakby przyświecało.
Chciałem jeszcze powiedzieć jedną anegdotę, nie wiem, czy to jest ciekawe, ale o tym głodzie komiksowym. Była taka sytuacja, że jak pojawiliśmy się na konwencie komiksowym, było nam za mało, tak? Ktoś z nas miał taką informację, że jest sklep komiksowy w Łodzi, a to było w tych dniach konwentu, nie? Więc my szliśmy gdzieś z mapą, godzinę, nie wiem, żeby dojść do tego sklepu. <laughs> No i jak już tam doszliśmy, bo to było jakieś stoisko komiksowe w jakiejś większej chyba księgarni. No i tam pani nam mówi, nie no, to przecież ten pan zabrał te wszystkie komiksy na konwent komiksowy. <laughs> Więc my z powrotem godzinę, nie? No po prostu byliśmy tak ciekawi, co jeszcze może być, nie? No jakoś nie pomyśleliśmy o tym, że to jednak na największe święto, no to wszyscy tam, bo tam może być większy ruch dla kogoś, kto sprzedaje komiksy, nie?
Ale to też mogło być tak, że chcieliście zobaczyć sklep po prostu, nie?
No głód, czy...
Więc jakby ta ciekawość została zaspokojona.
No. Tak, właśnie, dobrze mówisz, tak. I tam jeszcze było, może wygrzebię jakieś zdjęcie, tam to było niesamowite, że na tej księgarni, tam były takie, pamiętam, nad oknami takie jakby baldachimy, jak to nazwać, i tam był napis komiks. Czyli dokładnie to, co mówisz, że ten głód, no, głód po prostu...
To tak samo jak te, wiesz, papierki, o których informowała AQQ, to tu wystarczyło zobaczyć napis komiks na kamienicy.
No papierki, a co powiesz na temat gumy do żucia Donald Duck, że tam były takie króciutkie komiksiki, nie? Nie wiem, czy też to pamiętasz.
Były, tak.
To szczególnie nad morzem, no to niesamowite.
Tak, zbierałem.
<laughs> No tak, no i właśnie my stąd przyszliśmy.
No było troszkę takich podprogowych akcji komiksowych w różnych gumach i sytuacjach.
Powoli, powoli. No tak, człowiek niesamowicie się były, no co, nie wiem, czy to jeszcze była komuna, czy po komunie, ale była taka gazetka też Młodość i tam były takie rosyjskie komiksy, takie paski z tyłu o rewolucji. To już nieważna była tematyka, ważne było, że tam były rysunki. No to też na przykład, to też szukałem tego w kiosku bardzo, jak już się z tym spotkałem.
Przeskoczmy teraz do czasów bieżących, bo wydałeś kolejne fiasko. Kiedyś rozmawialiśmy na ten temat i w planach miałeś milion fiask.
No na razie jestem na numerze 9.
Jest to dobry wynik moim zdaniem, całkiem niezły. 9 na milion. <laughs> Trzeba jeszcze dużo czasu na to poświęcić i dożyć do 200.
Nie no. No milion to myślę, że to było takie hasło, które miało pokazywać tą niespożytą energię, którą miałem, może jeszcze mam i na razie idę do przodu. Zobaczymy, ile się uda zrobić.
A tak sobie myślę, że gdyby te wszystkie twoje ziny, które wydawałeś, no tak bardzo ekstatycznie i nałogowo i jakby nie przywiązując wagi, chociaż z drugiej strony przywiązujesz wagę do numeracji, ale czasem po prostu przeskakiwałeś z jednego tytułu na inny, z tego drugiego na trzeci, z trzeciego na czwarty i tych twoich zinów jest mnóstwo. Gdyby je zgromadzić pod szyldem fiask, to być może uzbierałoby się już jakieś 198 tysięcy.
No tak, to jest, myślę, to też jakiś taki wyraz mojego rozgorączkowania, że właśnie tak samo jak... Ja mam bardzo dużo projektów, których jeszcze nie pokazałem ludziom. No i właśnie wynika to z tego, że może z tego, że nie umiem się też tak skoncentrować, a może z tego, że mam po prostu za dużo się dzieje w mojej głowie i dlatego często przeskakuję z projektu do projektu i na przykład czasami potrzebuję może zrobić restart i dlatego te tytuły się zmieniają, ale no Myślę, że to już jest, w tym momencie to jest rekord z fiaskiem. No staram się tego trzymać. Wiem, że to jest też od kiedy tak zacząłem kolekcjonować rzeczy, myślę, że jest coś w tych numeracjach. No trzeba to jakoś uporządkować. No nie można też tak jak wariat tworzyć ciągle nowych. No trzeba, no jednak nawiązując też do pisma produkt, trzeba jednak jakiś tam, musi to mieć jakieś ramy, tak, dla czytelnika, pomóc mu, troszeczkę tam tą rękę wysuwam, żeby to było zamknięte po prostu w jakichś zbiorkach, nie? No bo ja mogę sobie rysować oczywiście do szuflady i coś, mieć tego bardzo dużo, no ale no, chciałbym, żeby to się odbiło też, nie? Bo to nie chodzi o to, że ja zrobię karierę, tylko żeby to się odbiło od kogoś, żeby właśnie to żyło w jakiś sposób, nie? Że ktoś przeczyta i pomyśli coś o tym, albo wyrazi opinię, albo będzie miał jakąś miłą chwilę, albo się zdenerwuje, to też jest jakaś reakcja.
Wracam, tak teraz przepraszam, że trochę zmienię wątek, ale wrócę do tego tematu, kiedy doszło do naszego spotkania na stoisku. To chyba jednak tak nie było, bo przypomniałem sobie, że ja zobaczyłem twoje komiksy po raz pierwszy w Mięsie i w AQQ. Pamiętam Williego na przykład. To były takie jednoplanszówki, które rozwaliły mi głowę. Więc jakby nie mogłem tak zareagować, jak ty mówisz, bo już znałem twoją twórczość.
Ja nie jestem pewien, czy to byłeś ty, może to był twój kolega, nie wiem, z kim wtedy jeździłeś, może z Łukaszem?
My tu wszyscy wyglądamy podobnie.
O. Ale nie, ale wiesz co, na pewno nie mogłeś zobaczyć mnie w AQQ. W AQQ mnie wzięli bardzo późno, jak na te okresy. Nie pamiętam, musiałbym sprawdzić, jak to było z mięsem. Wydaje mi się, że Ziniol był pierwszym zinem, w którym ja publikowałem poza tymi naszymi tynkowymi sprawami z Jeleniej Góry.
Nie, przykro mi, nie.
No będziemy sprawdzać.
Mięso. I możemy pogadać z Tomkiem Leśniakiem, zapytać się. Mi się wydaje, że to był trzeci numer mięsa albo czwarty.
No, sprawdźmy, no nie mam tego teraz w głowie. Ja zawsze uważałem, że Ziniol to jest taka matka moich publikacji gdzie indziej.
Nie ma takiej... Teraz żałuję, że nie prowadziłem pamiętniczka, jak Laura Palmer.
Jeśli sądzę, a ty dojdziemy może jakoś. No może to nie jest tak ważne dla słuchacza teraz. No my jako tacy starzy wyjadacze, można powiedzieć. Może ty bardziej, bo bardziej działasz w tym oficjalnym obiegu, to twoje wspomnienia są lepsze niż moje.
Już.
<laughs>
Otoczaku, powiedz mi, bo ty tworzysz ziny, ale jednocześnie jakby pukasz do tego oficjalnego obiegu i teraz podczas festiwalu w Łodzi była premiera twojego nowego albumu. Może opowiedz coś o nim. Cóż to jest za specyfik?
W tym momencie jest to też, nie jest to komiks, jest to bardziej zbiór takich satyrycznych rysunków, ale też takich jadących po bandzie. To znaczy one nie są wulgarne, nie jest to gore, ale myślę, że to jest też dla kogoś, kto bardziej docenia takie mocniejszą krytykę naszej rzeczywistości niż tylko jakieś takie gładkie opisywanie, że jest fajnie, idziemy do przodu, rozwijamy się, przyszłość jest super. Kontestacja? Dobrze mówię? Jest takie coś takiego, myślę.
Mhm, do refleksji.
Tak starałem się, a zobaczymy, czy odbiorca też to tak określi.
Mówiłeś, że w twojej głowie jest mnóstwo pomysłów, które przelewasz na papier albo trzymasz je w głowie. Czy wyobrażasz sobie w ogóle taką sytuację, że przestajesz rysować?
Nie wyobrażam sobie, bo miałem taki okres, kiedy tak, znaczy teraz patrząc z perspektywy, chociaż wydaje mi się to dziwne, żebym nie rysował, bo wsiąkłem też w takie muzyczno i wideofoniczne sprawy, ale od jakiegoś czasu, od paru lat mam tak mocny okres rysunkowy, że w tym momencie sobie nie wyobrażam, żebym mógł to zaprzestać, bo to jest, no nie wiem, to jest takie dziwne, nie chcę takich głupich porównań dawać, znaczy takich może banalnych, że tam jak oddychanie czy coś, ale to po prostu ja nie muszę nad tym myśleć, czy ja dzisiaj coś będę rysował, czy nie, no po prostu to i tak zaistnieje, nie? Prawie codziennie. No teraz na przykład na wyjeździe nie, jak jestem tutaj, ale kiedy wracam do domu, to no, mnie otacza papier, mnie otaczają pisaki, zawsze jest coś do kontynuacji albo nie wiem jak to określić w ogóle ten sposób. Nie chciałbym wejść na jakiegoś dziwnego człowieka i ignoranta, ale tak jak w tym komiksie Bibułka i Otoczka Otoczaka na przykład, gdzie oni poznają różne stwory z mojej głowy, nie? Nie chciałbym też na swój temat jakby, nie wiem, mitologizować swojej postaci, ale jest w tym trochę prawdy, dlatego że ja sam jestem zdumiony, co tam możesz... Myślę, że to rysowanie to jest w ogóle takie zadanie bez końca jakby, nie? Możesz rysować, nigdy nie będzie tak, że wyrysujesz się. Przynajmniej w moim przypadku tak jest, nie? I jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia. Im więcej rysuję, tym tak naprawdę więcej jest do narysowania, bo no to jest chyba też taki głód, to o czym mówiliśmy, nie? Tylko takiego tworzenia.
Nie udało się nam ustalić, czy osoba, która pod koniec lat 90. w Łodzi podeszła do Otoczaka, przejrzała jego ziny i złapała się za głowę, to ja. Natomiast wyjaśniliśmy drugą kwestię, która była dla nas problematyczna, czyli moment debiutu Otoczaka w komiksowym wszechświecie innym niż jego własne ziny. Artysta odnalazł w swoich archiwach drugi numer Mięsa z grudnia 1995 roku. To właśnie wtedy. Niebawem minie 30 lat od tej chwili, więc już teraz wszystkiego najlepszego z okazji jubileuszu, Otoczaku. Niech ciągle napędza cię ciekawość tego, co się jeszcze wydarzy. Czytajcie komiksy, do usłyszenia w kolejnym odcinku.